Zapraszam na kolejny odcinek serii Porad dla stakera złota i srebra. Na stole, patrzcie na to, jest ponad ćwierć miliona złotych, jak zawsze. Minimum teorii, dużo praktycznych kwestii oraz ciekawostek dla mniej i bardziej doświadczonych stakerów. Postaram się, aby ten materiał spójnie dostarczył Tobie przydatne informacje, których nie znajdziesz łatwo w internecie. Jedziemy! Kiedy omawiany jest temat GSR, Gold to Silver Ratio, mamy na myśli oczywiście stosunek, ile jednostek srebra trzeba wydać, żeby uzyskać jedną jednostkę złota. I osoby, które są mniej świadome, biorą to w sposób zero-jedynkowy. Wyobrażają sobie, że mamy dla przykładu, byłoby tutaj, tu mamy 100 złotych monet, ale wyobraźmy sobie, że byłoby tutaj 100 srebrnych monet, każda waży około 6 gramów. Tutaj mielibyśmy monetę złotą, która też waży 6 gramów. Wydaje się, że to jest 1 do 1. To nie jest prawda, bo tutaj są dwie kwestie, które trzeba wziąć pod uwagę. Bierzemy złoto na bok. I teraz diabeł tkwi w szczegółach. Tutaj mamy złotą monetę. Ta moneta to jest 1 gram złota. Co to oznacza? 1 gram złota, czyli intuicyjnie czujemy, że musimy mieć około 100 gramów srebra, żeby mieć taką samą wartość. Biorę sobie w takim razie dwie uncjowe monety srebrne, około 60 gramów złota. Dodaję tutaj 11 monetek 1/10 uncji, więc tutaj mam około 100 gramów srebra, tutaj mam gram złota i to wszystko, co tutaj widzicie, ma orientacyjnie podobną wartość taką, jaka tutaj moneta. Zauważcie różnicę pomiędzy złotem i srebrem. Te monety mają taką samą średnicę. Tu mamy złoto, tutaj mamy srebro. Zobaczcie, jaka jest różna grubość. Grubość to jest mniej niż milimetr. Tutaj mamy grubość o wiele większą. To waży 1 gram, to waży 3 gramy. I teraz odpowiedzcie sobie, czy łatwiej, stakując większą ilość metali, łatwiej jest przechowywać tego typu srebro w dużej ilości, czy też złoto? Ok, wydaje się nam, że złoto, myślimy sobie gold silver ratio, mam srebro, będzie bardzo łatwo dokonać mi konwersji. Nie jest takie oczywiste, gdyż srebro nie jest przeliczane w sposób zero-jedynkowy na złoto. Musimy wziąć pod uwagę Taki najprostszy test. Gdybym wziął sobie to srebro, które mam tutaj, następnie sprzedał to u dealera, chciałbym zakupić złotą monetę. Pytanie, czy osiągnę tyle, uda mi się zakupić złota, ile bym chciał. Mógłbym zrobić drugi test. Biorę sobie tą monetę złotą, sprzedaję, kupuję srebro. Pytanie, czy ten szeroko omawiany GSR w sposób zero-jedynkowy nam mówi, jak mogę dokonać konwersji pomiędzy złotem a srebrem? Nie. Nie, ponieważ GSR dotyczy ceny spot na giełdach, a to, co my tutaj mamy, to jest fizyk. Więc chcę dać taką zajawkę dla Was, że przygotuję taki specjalny materiał, żeby trochę z innej perspektywy opowiedzieć o Gold Silver Ratio i zadać finalny koniec pewnego rodzaju uproszczeniom, które się dzieją. Będziemy próbować robić zarówno konwersję złota na srebro, srebro na złota, następnie ze złota zakup srebra i potem jeszcze raz odkupienie złota lub odwrotnie. Srebro sprzedajemy, zakupimy złoto i jeszcze raz odkupimy srebro i będziemy mogli w sposób jednoznaczny zobaczyć, że bierze się pod uwagę nie tylko cenę na giełdzie, trzeba brać pod uwagę premie, które są na monetach, trzeba brać także wartość spreadu pomiędzy zakupem i odsprzedażą. Dodatkowo są kwestie takie, że im większa moneta, najczęściej premie są mniejsze. To oznacza, że kupując taką małą monetkę srebrną, uogólnijmy, trzeba dopłacić 10-15% więcej niż zakupując taką tutaj dużą monetę. O tym się rzadko mówi i to nie oznacza, że jeżeli cena srebra znacząco odchyli się w stosunku do złota i nagle okaże się, że ten współczynnik gold to silver ratio będzie wynosić załóżmy 200 na giełdach, to nie oznacza, że dealerzy czy osoby prywatne będą chciały zapłacić za twoje złoto rzeczywiście dla przykładu te 200 jednostek srebra. Gdyż, tak jak powiedziałem, istotna jest też gęstość kapitału. Tutaj w takiej tubie mamy 50 złotych monet. Tu jest na chwilę obecną około 125 tysięcy złotych. I teraz tak, mówi się, że złoto frakcyjne ciężko trzymać, potrzebne są kapsle różnego rodzaju, dodatkowe pojemniki. Popatrzcie dokładnie. Mam zamknięte w dłoni 125 tysięcy. Jest tutaj kilkaset gramów złota. Mogę to trzymać w takiej tubie. Jest to tuba, która mogę w razie potrzeby bardzo szybko te monety wyciągnąć. Ona jest wykonana z poliwęglanu. Zostało to zakupione na Allegro. Ta konkretna ma średnicę zewnętrzną 25 mm, Szerokość, znaczy grubość ścianek to jest 1,5 mm. Oznacza to, że w środku mamy średnicę 22 mm. Ta moneta ma średnicę 21 mm, bezproblemowo wchodzi. I teraz w zależności od tego, ile chcemy trzymać tutaj monet, czy chcemy mieć takie mniejsze pojemniki i trzymać sobie 10 monet, a może 15, a może w zależności od tego, jak zmienia się cena złota, chcemy mieć tubki, żeby sobie przeliczać 10 tysięcy, 20, 30, 40, 50. Możecie sobie samodzielnie lub poprosić w sklepie, żeby przycięto Wam te tuby na dowolne grubości. Te korki, które tutaj mamy, te korki też można przycinać i dzięki temu większa lub mniejsza ilość monet będzie wchodzić do środka. Plus jest taki, te tutaj monety, jeżeli będę chciał spróbować trzymać na ręce, no nie jest to z jednej strony takie proste, gdyż to już trochę waży. Jedna moneta to jest ponad 6 gramów złota, 5 razy 6 to mam tutaj ponad 300 gramów. Trzymanie takich monet luzem no jest problematyczne, tak? Ale jestem w stanie to szybko zamknąć w dłoni. Ale co ja mogę zrobić? Mogę wziąć taką tubę, bez problemu trzymam ją w dłoni. Następnie wziąć drugą tubę i teraz jesteście w stanie takich tub trzymać w dłoni w zależności od wielkości łapy, którą macie, nawet do 500 000 złotych. Jaki jest plus tych tub? Przede wszystkim one są mega odporne, wykonane są z poliwęglanu. Przeprowadzałem kilka testów. Przede wszystkim jak chodzi o szczelność. Taka tuba nie wymaga żadnego uszczelnienia. Stosuję troszeczkę większy korek, powiedzmy tam o 1 cm długości więcej. Ładuję do środka monety. Nie trzeba mieć żadnego specjalnego wypełnienia. To jest pyłoszczelne, wodoszczelne, bardzo mocno odporne na nacisk. Tą tutaj pustą tubę, nie tą konkretną, bo tą, którą testowałem, niestety zarysowałem. Najechałem na nią suwem, który ma niecałe 2 tony w dwóch różnych sytuacjach. Pierwsza to była miękka powierzchnia, ziemia, trawa. Następnie w drugim przypadku położyłem tą tubę na kostce brukowej. Najechałem oponami, które były pod ciśnieniem standardowym 2,5 atmosfery i bez żadnego problemu samochód przejechał. Co to oznacza? Że taką tutaj oto tubę, to jest tuba, która przechowuje srebro, możecie ją zakopać w ziemi, możecie ją wygodnie schować, wrzucić w błoto, w piasek. Tutaj nic się do środka Wam nie dostanie. I teraz alternatywą do takich tub jest dużo alternatyw. Taką alternatywą mogą być takie tubki mennicze. Dla przykładu tutaj z małych monet, tych, które pokazywałem przed chwileczką, są to monety srebrne, 1/10 uncja Brytania. Przychodzą one w takich tubach. Możecie Tutaj do środka ładować monety i następnie to zamykać. Natomiast nie jest to tak szczelne, jak te tuby tutaj wykonane z poliwęglanu. Natomiast jeżeli nie chcecie eksperymentować z czymś takim, co pokazuję, u części dealerów możecie to dostać za przysłowiowego piątala, w niektórych wypadkach dostaniecie to za darmo. Sugeruję zakupić sobie przynajmniej tego typu tubki. Jeżeli mamy jakieś walory, które są, tak jak tutaj, monetami historycznymi, które można dotykać, palcować, rzucać, podziwiać, uderzać, z nimi się nic konkretnego nie dzieje, one w szczególności nie potrzebują niczego do przechowywania. Dla mnie tego typu tuba do przechowywania to jest coś, co w sposób znaczący ułatwia mi weryfikację, ile mam, bo tutaj za każdym razem trzymam taką samą ilość monet. Druga rzecz, w razie potrzeby mogę w sposób błyskawiczny przejąć to wszystko, co mam. Coś takiego możecie w razie sytuacji kryzysowej, wojennej, ucieczki, jesteście w stanie, oczywiście mając dostęp, czy to będzie w sejfie, czy to będzie zakopane w ziemi, czy schowane w jakimś oborniku, nie wiem, nie omawiamy tutaj podczas tego filmu, gdzie powinno się przechowywać złoto. Jesteście w stanie to ze sobą zabrać. Jest to bardzo odporne. Ten pomysł chciałem podziękować jednemu z kolegów ze społeczności Discorda, moneciarza, który około roku temu zaproponował takie podejście. Na samym początku byliśmy bardzo sceptyczni, po co nam takie tuby, są dedykowane walory, są tubki mennicze. Natomiast muszę przyznać, że przez wiele lat szukałem czegoś, co umożliwi mi w sposób jednocześnie zgrabny, umożliwi mi obserwowanie monet, ale jednocześnie będzie odporne na czynniki zewnętrzne. Więc jeżeli mamy, dorzućmy tutaj jeszcze trochę do pieca, bo tych monet jest trochę mało, więc jeżeli mamy jakieś konkretne akcesoria, które są do przechowywania monet, jak kapsle, ok, pudełka, ok. Natomiast jeżeli macie takie paździerze, monety historyczne, możecie trzymać je bez problemu w tego typu tubach. I teraz tak, inną alternatywą to jest jeszcze do używania tub menniczych, gdyż tuby mennicze, które otrzymujecie od mennic, one przede wszystkim zawierają więcej miejsca, monety w środku latają, skaczą. Jesteście w stanie przyciąć tą tubę w ten sposób, że te monety będą w sposób idealnie przyciśnięte, nic nie będzie się tutaj ruszać, jak będziecie to przesuwać lewo, prawo. Możecie przygotować sobie tego typu rodzaju tuby dla większych monet, złotych, srebrnych. Jeżeli macie monety Jednouncjowe, 1,5 uncji, 2 uncje, a nawet widziałem takie bardzo fajne tuby na monety wręcz 10-uncjowe. Wybieracie sobie średnicę, grubość ścianki, w zależności od tego, jak to ma być odporne na nacisk i zewnętrzne czynniki, takie jak mechaniczne, jak na przykład uderzenie. Dobieracie sobie w sposób odpowiedni tubę i można w ten sposób sobie usprawnić przytrzymywanie stosu. Natomiast chciałem jeszcze raz zasygnalizować temat. Gold to Silver Ratio to jest zbyt bardzo trywializowany i upraszczany temat. Planuję przygotować kolejny odcinek, zbieram już materiału do tego tematu. Natomiast pytacie mnie w komentarzach, dlaczego ja kupuję tego typu małe monety? Dlaczego nie kupujesz dużych uncji złota, czy też srebra, są niższe premie? Powiem tak, i tak, i nie. Zazwyczaj jest tak, że monety, tak historycznie było najbardziej popularne pośród inwestorów, to były rzeczywiście jednouncjowe. Monety srebrne, monety złote miały najniższe premie przy zakupie, czyli to oznacza, że do ceny złota, czyli kruszcu, który tutaj mamy, dodawano pewną niewielką premię, to mogło być nawet 0,5%, 1-2% i otrzymujecie monetę w miarę możliwości tanią. Natomiast na chwilę obecną na naszym rynku znajduje się duża ilość walorów, między innymi są to monety historyczne, choćby łacińskiej Unii Monetarnej, to mogą być suwereny brytyjskie. To są monety, gdzie zdarza się, że jesteśmy w stanie osiągnąć identyczny spread i jednocześnie identyczną premię jak na takich monetach. Więc gdyby to była złota moneta, wyobraźmy sobie, że ta moneta odpowiada sześciu takim tutaj monetom, to na chwilę obecną jesteśmy w stanie bez żadnego problemu, choćby korzystając, i tutaj mała reklama, z wyszukiwarki i porównywarki monet numitracker.com. Powtarzam jeszcze raz, numitracker.com to jest porównywarka, to nie jest żadna reklama, to jest projekt, który został zapoczątkowany na społeczności innego Discorda, Discorda STTM Silver to the Moon. Piętaszek tworzy tego typu aplikacje. Za pomocą niej jesteśmy w stanie znaleźć 6 monet takich historycznych lub też jedną dużą monetę, za które z jednej strony zapłacimy tyle samo przy zakupie i jednocześnie w skupie otrzymamy zbliżoną ilość pieniędzy. I pytanie będzie, po co? No, przyznaję tak, tego typu duże monety są wygodne, wygodniejsze, nawet trochę otrzymania ich w tubach, bardziej odporne na czynniki mechaniczne. Tego typu moneta jak 20 franków francuskich, ona jest próby 900. Oznacza to, że mamy tutaj 90% złota, około 10% miedzi i pomijalnej ilości zanieczyszczenia. Ta moneta jest w miarę twarda, natomiast monety wykonane z czystego złota są stosunkowo miękkie. I teraz tak, im moneta jest większa, tym bardziej odporna na między innymi zgięcia, na nacięcia. Natomiast obserwujemy taki nowy trend, który się w tym momencie pojawia. W UK czy też w Niemczech pojawiają się limity transakcyjne. W tym momencie, jeżeli chciałbyś zrobić zakup i kupić dla przykładu 2 czy 3 uncje złota za naszą zachodnią granicą, będzie problem, bo trzeba się będzie wylegitymować, tak? Jeżeli masz pieniędzy wystarczająco, żeby kupić powiedzmy 12 monet, więc wyobraźmy sobie, że 12 takich monet to jest odpowiednik 2 uncji złota. A limit jest taki, że możesz anonimowo kupić 11. Co zrobisz? No możesz kupić tylko i wyłącznie jedną monetę. Natomiast dokładając jedną tutaj monetę więcej czy też mniej, jesteśmy w stanie w sposób taki bardziej elastyczny maksymalizować możliwość zakupu anonimowego. Dodatkowo dochodzą inne kwestie. Poszczególne kraje zaczynają wprowadzać limity transakcji pomiędzy osobami, jeżeli chodzi o gotówkę, czyli powyżej pewnych kwot trzeba już korzystać z przelewów. Potem dochodzi do tego inna kwestia, wysyłając mniejsze złote monety. Oczywiście u większości przewodników w regulaminach usłyszycie, że nie można, tak? Nie można i nie polecam wysyłania złota. Ale jeżeli Wam zaginie przesyłka, to standardowe ubezpieczenia, które są do 3-5 tysięcy złotych, możecie zgłosić zakup, że było tam do 5 tysięcy złotych, jeżeli reklamacja będzie uznana. Oczywiście są inne kwestie, możecie napisać w komentarzach, spodziewam się, co mi tutaj napiszecie. Natomiast jeżeli Wam coś zaginie, jedna czy dwie monety, możecie próbować uzyskać ubezpieczenie. Natomiast jeżeli będziecie chcieli uzyskać ubezpieczenie i zwrot pieniędzy za zakup, zaginioną przesyłkę, gdzie było odpowiednik załóżmy 10-20 tysięcy złotych, bo to złoto cały czas idzie do góry, to nie uda się Wam tego zrobić. Dodatkowo, w szczególności w ostatnich czasach widzimy w Wielkiej Brytanii zostały zmienione przepisy. W tym momencie banki odpowiadają w pełni za potencjalny scam, którego będziemy udziałem. W związku z tym, jeżeli Są pierwsze sygnały, Backyard Bullion nagrywał liczne filmy o tym temacie. Jeżeli będziecie chcieli kupić pojedynczą, jedną złotą monetę, drugą złotą monetę, kogoś trzecią, tak? A teraz wyobraźcie sobie, że chcecie zamiast wydać 2,5 tysiąca złotych za takie 20 franków, chcecie od razu wydać 15 tysięcy. Kiedy jest szansa większa, że bank wstrzymuje transakcję i prosi o podanie dodatkowych informacji? No właśnie, im wyższa jest kwota transakcji. I to są rzeczy, które na razie nie dzieją się u nas w Polsce, natomiast można się spodziewać, że będą ograniczane limity pojedynczych transakcji gotówkowych. Taka moneta jest, gdyby była wykonana ze złota, koszt to jest powiedzmy 12-13 tysięcy złotych. Kiedyś to będzie 15, 20, 30 tysięcy złotych. Natomiast limity operacji gotówkowych na pojedyncze transakcje nie rosną, a wręcz są obniżane. I może dojść do sytuacji takiej, że w przyszłości, jak będziesz chciała sprzedać złotą, dużą monetę, to za każdym razem będzie musiało być to za pomocą przelewu, nie będzie można tego zrobić z ręki do ręki, nie będzie to anonimowe. Stąd moje własne, prywatne podejście to jest zakupywanie monet frakcyjnych. Frakcyjnych od angielskiego fraction, czyli częściowo. To są monety, które mają tylko część uncji złota. Tego typu moneta zawiera około 5,81 grama czystego złota. Jest to około 1/5 uncji, czyli 1, druga, trzecia, czwarta, piąta. 5 razy 6 to można powiedzieć 6 takich monet jest mniej więcej odpowiednikiem jednouncjowej złotej monety. I teraz, jeżeli w jakim kierunku ja idę? Moim celem jest utrzymywanie zakupów tego typu monet, nie większych niż 1/5 uncji, przejście najprawdopodobniej na monety złote pchełki, które będą wielkości 1/10 uncji, ewentualnie rozpatruję jeszcze monety, które mają podobną średnicę jak tutaj. Mówimy tutaj o dukatach austriackich. To są monety z kolei z nowego bicia. Nie są wykonane z czystego złota, jest tam nietypowa próba, to znaczy 98,6% czystego złota. Jakie są jeszcze pozytywy? I teraz dlaczego franki? Czy to jest płynne? Kto to kupi? Powiem tak, w Europie z tym nie ma większych problemów, w Polsce też. Są to monety rozpoznawalne na całym świecie. Przeglądam filmy z Niemiec, z Wielkiej Brytanii, z Ameryki. 20 franków jest to bardzo rozpoznawalne. Takich monet są dziesiątki, jak nie setki typów. Łacińska Unia Monetarna Rozciągała się na kilkanaście krajów w Europie, nawet w Ameryce Południowej bito też monety według tej samej specyfikacji. Trzy kwestie. Dlaczego ja? Dlaczego ja kupuję tego typu monety, pomijając to, że są małe? Mogę je trzymać w ręce, nie potrzebuję rękawiczek, nie ma problemu z palcowaniem, nie ma problemu z tym, że to upadnie. Można je już zbadać za pomocą dźwięku. Za chwileczkę pokażę Wam, w jaki sposób można testować dźwiękiem tego typu monety. Są bardzo rozpoznawalne, bardzo wygodne do utrzymywania i zapewniają pewien kompromis. Nie są na tyle małe, że mogłyby wręcz mi się tutaj zagubić. Natomiast z drugiej strony są na tyle duże, że taka jedna moneta na chwilę obecną ma wartość około 2,5 tysiąca złotych. I teraz tego typu monety najwięksi dealerzy, mniejsi dealerzy na grupach facebookowych, na Discordzie, na OLX-ie, na Allegro, gdzie coś takiego można kupić, sprzedać. I teraz mamy bardzo prostą odpowiedź. Jeżeli mamy srebro, monetę ze srebra, która jest warta, powiedzmy, uogólnimy, nie wiem jak szybko te ceny będą szły do góry, uogólnimy, że taka moneta jest w danym momencie warta 200 zł. To taką monetę bez problemu, srebrną, jesteśmy w stanie sprzedać zarówno dealerowi, na Allegro lokalnie, OLX-ie, na Discordzie, na grupach na Facebooku. I teraz, co obserwujemy w tym momencie? W tym momencie na Discordach, na Facebooku, OLX-ie, Allegro lokalne i tak dalej, sprzedaż tego typu monet złotych, które są warte 10 razy więcej niż tego typu srebrna moneta, jest znacząco utrudniony. W wielu wypadkach można napotkać się na próby skamu, próby oszustwa, zarówno od strony sprzedającego, jak i od strony tego, kto chce zakupić monetę. I teraz odpowiedzcie sobie, gdzie na pytanie, gdzie łatwo będzie wam sprzedać taką monetę, której koszt będzie sięgał 15-20 tysięcy. Czy zapłacicie komuś, wyślecie blika, wyślecie przelew komuś nieznajomemu? No nie, jeżeli nie będzie to transakcja z ręki do ręki, jeżeli nie zweryfikujecie monety, to tego typu jednouncjówki na chwilę obecną z dużą dozą prawdopodobieństwa są do upłynnienia.